I przed nami wystartowała seria czwarta, a do niecki startowej zbliża się seria piąta, najszybsza seria na 200 metrów stylem motylkowym i na torze 0 popłynie zawodnik gospodarzy z klubu MKP Szczecin Szymon Kluczyk. Na torze pierwszym zawodnik z klubu SMT Szczecin Michał Krysiak. Na torze drugim Karol Rzemiek, Klub Sportowy Rekord Świebodzice. Na torze trzecim Arkadiusz Berwecki, Motyl Senior Mosil Stalowa Wola. Na torze czwartym Przemysław Kuca, Klub Sportowy Warta Poznań.
5.01, za mocno za króciutko.
Na torze piątym Orłowski Piotr, niezrzeszony. Na torze szóstym Stanisław Kaczmarek, Klub Sportowy Warta Poznań. Na torze siódmym Andrzej Skorykow, Warsaw Masters Team. Na torze ósmym Michał Pałka, SMT Szczecin. I na torze dziewiątym Marcin Musialik, niezrzeszony. Ta seria za chwilę. Tymczasem dekoracja 100 metrów stylem dowolnym mężczyzn, kategoria F.
1.16.
Miejsce trzecie Zbigniew Januszkiewicz, Masters Opole. Miejsce drugie Larys Pylaktu, Limassol Nautical Club. I miejsce pierwsze Paweł Olszewski, Klub Sportowy Warta Poznań. Najszybsi na 100 metrów stylem dowolnym w kategorii F.
Michał! Brawo, Paweł! Boją się, Michał! Boją się!
I na mecie zameldował się Dawid Jajuga z czasem 2:39.13. Zwyciężył w serii czwartej na 200 metrów stylem motylkowym. Miejsce drugie Paweł Rogosz i miejsce trzecie Jakub Mańczak. Zwracam uwagę, że Jakub Jako jedyny z tych, którzy na tę chwilę dopłynęli do mety, może popisać się najszybszą 50. Ostatnią, a również Grzegorz Arentewicz i również Maciej Sługocki. Przypominam,